Tak, i mamy jeszcze 8 sztuk Varicore 32 Ah. Faktycznie mają one 27,1. Dzisiaj dotarły. Zaraz to będziemy składać. Właśnie zakończyłem test naszego ogniwa. Wyszło nam 27,1 amperogodziny. No, zdeklarowanego 32, 27. No trochę mało, no zawsze mogło być lepiej. I kolejne 8 sztuk tutaj nam dojechało. Varicore 32 amperogodziny. Tu już jest 8, będzie taki magazyn mały. 16 sztuk 32 amperogodziny. Mamy tutaj Daly BMS-a 100 amperowego. To jest do innego zestawu, aczkolwiek mogę go tu założyć. I ten magazynek będzie miał około 1,4 kWh. Czyli to będzie taki mały magazyn po prostu, można powiedzieć, do autostartu. Jakbym gdzieś chciał przetestować, sprawdzić jakiś falownik, to mogę od razu po prostu używać takiego oto małego magazynu, mieć zawsze go pod ręką. Będzie na 16 sztuk, 1,4 kW, aczkolwiek przyjdzie kolejne 16 sztuk i będzie on rozbudowany do 2,5 kW, 2,7 kW. Powoli zacząłem tutaj składać, już są poklejone po dwa pakiety, 8 i 8, żeby to się trzymało trochę solidniej, wszędzie przekładki, na środku tak samo. Składamy to, tu mamy 16 BMS, już będzie standardowo taki, jaki jest pod ręką. Tutaj dawany. Mamy 100 od balansera 1-amperowego z jednym amperażem balansowania, prawda? Bo znowu zaczniecie mnie poprawiać, albo niektóre osoby zaczną mnie poprawiać. 100 amper, aczkolwiek balancer 1-amperowy. No i robimy sobie ten nasz pakiecik tutaj powolutku. Cały czas. Kończymy.
Jak mówię, on ma jakieś 1,3 kW. Dużo nie ma, ale potrzebny mi jest taki pakiet właśnie. I przykręcamy nasze przewody od balansera. Tam mamy na 16 wyjechane. Powolutku do przodu, cały czas. Jeszcze trzeba to dobrze ułożyć. Gdzieś jakieś kompetentne miejsce na to. Chciałem Wam przedstawić taki ciekawy właśnie zestawik. Tu jest 16 sztuk. Jak mówiłem, LiFePO4 32 Ah. Aktywny balancer od Daly 1 amperowy. Mamy tutaj przetwornicę MPPT. Ona pracuje od 12 do 48 V. Z pakietami baterii oczywiście. I taki zestawik sobie do monitoringu montujemy przykładowo na nowo budowanej działce. Do tego jakieś 3-4 panele, nawet 200-250 watowe pod tą przetwornicę. Ładujemy nasz pakiecik. Z pakieciku już od razu nie potrzebujemy przetwornicy 48 na 230, aby zasilić nasz modem bądź router i nasze kamery. Po prostu kupujemy sobie taką oto przetwornicę 48 V na 12 V. Mamy 10 A. Możemy śmiało montować wszelakiego rodzaju kamery i modemy. I cieszymy się monitoringiem na działce.